Siemano kolano, moi drodzy oglądacze, po tej stronie wielkiego YouTube'owego ringu, jak zawsze wasz Hodorchu. A w dzisiejszym filmie na tym coraz wyraźniej dążącym do regularnej publikacji kanale, w ramach wprowadzenia tutaj chociaż małej dawki tego starego, dobrego sportowego ducha, chciałbym w miarę krótko, lecz treściwie opowiedzieć wam co nieco o tym, czym jest tak zwany Dempsey Roll. Oczywiście w kontekście kultowej serii mangi anime opowiadającej nam o boksie Hajime No Ippo. Zaczynajmy! Dempsey Roll to w teorii wyglądająca bardzo prosto, lecz w praktyce już całkiem mocno zaawansowana technika pięściarska, w realu wykuta w ogniu ringu przez mistrza świata wagi ciężkiej w latach 1919-1926, jednego z najlepszych zawodników swojej ery, Jacka Williama Harrisona Dempseya, która stała się silnym fundamentem całego stylu i głównym znakiem rozpoznawczym protagonisty tej naprawdę świetnej serii Ippo Makunouchiego. W momencie, gdy jego trener, staruszek Genji Kamogawa z Kamogawa Boxing Gym, analizując naturalne warunki fizyczne oraz sposób poruszania się swojego młodego podopiecznego, po jego pierwszej nieudanej próbie zdobycia pasa mistrzowskiego w konfrontacji z Ejim Date'em, w końcu w 61. odcinku pierwszej części animowanej odsłony tej opowieści zdecydował się odnaleźć jakąś formę remedium na szczególnie uwydatnione w tym starciu widoczne luki w jego sposobie boksowania, a żeby poza solidnymi podstawami miał on także nieco bardziej zaawansowaną broń na specjalne okazje. Co ciekawe, do samego finału tych treningów, nie zdradzając mu wprost ich właściwego celu, tak aby oprócz jego nieocenionych staroszkolnych rad, na ostatniej prostej przygotowań wydawanych już nawet tylko ze szpitalnego łóżka i klasycznych metod treningowych, wrodzony talent bokserski Makunouchiego połączony z jego ogromną motywacją do odkrywania do tej pory nieznanych zakamarków świata pięściarstwa na swój własny sposób też miał tutaj odpowiednio duże pole do gotowania, dzięki czemu pierwszy epicki wynikający bezpośrednio z nich rezultat mogliśmy zobaczyć naprawdę błyskawicznie, bo już zaledwie odcinek później, kiedy to Ippo, powracając do ringu po pierwszej przegranej w swojej karierze, debiutancko używa tej omawianej dzisiaj sztuczki w walce z tajlandzkim zawodnikiem niejakim Ponchajem Chuwataną, z jej pomocą z łatwością ciężko nokautując go w drugiej rundzie tej bitki. Natomiast płynnie przechodząc z punktu przedstawienia tej krótkiej genezy w serii do punktu, w którym jak najbardziej prosto, a także przystępnie do przyswojenia, postaram się wam wytłumaczyć dokładne zasady jej działania. Pozwólcie proszę, że zacznę od tego, że w ogromnej mierze bazowo opiera się ona po prostu na czystej fizyce, wykorzystując wymagające bardzo rozwiniętego zmysłu równowagi. W przypadku Makunouchiego często w anime podkreślane dodatkowo przez specyficzne niebieskie powidoki, odpowiednio płynne i dynamiczne, rytmiczne bujanie się na boki całą górą ciała użytkownika, do wygenerowania efektu tzw. momentu obrotowego, który staje się głównym motorem napędowym z każdą chwilą zyskującej coraz mocniej na sile i prędkości fali zadawanych przez niego ciosów sierpowych, przy dobrych wiatrach potrafiących z dużą łatwością wybić większość adwersarzy z ich naturalnego rytmu, kompletnie ich przy tym przytłaczając poprzez maksymalne ograniczenie im przestrzeni na wyprowadzenie jakiegokolwiek kontrataku albo chociaż zrobienie uniku, jeśli tylko od początku nierozważnie wpadną oni w jego pułapkę, dając mu się zaskoczyć lub ulegając presji.
Co jak raczej nie trudno się domyślić, prędzej czy później zwykle doprowadza w końcu do jakiegoś widowiskowego nokautu. A jakby tego było mało, wraz z czasem oraz ciągłym natłokiem nowych wyzwań związanych z koniecznością bronienia zdobytego po spektakularnej wygranej z Sendo Takashim tytułu mistrza Japonii w wadze piórkowej, Ippo udało się również za cenę bardzo dużego, przekraczającego limity większości ludzi obciążenia swoich nóg, powstałego w wyniku dodanych do niej przez niego nagłych, wzmacniających efekt wybicia z rytmu, błyskawicznych zatrzymań i wznowień tego natarcia, pozwalających nieco zmodyfikować ten podstawowy schemat bujania, wyeliminować największą, najbardziej widoczną na pierwszy rzut oka wadę balansu Dempseya w postaci właśnie możliwego do wychwycenia po wytrwałym przetrwaniu pierwszej potężnej nawałnicy uderzeń, jednak cały czas dosyć prostego klucza poruszania, który przy bardziej sprytnych przeciwnikach mocno narażał go chociażby na otrzymanie wyjątkowo niebezpiecznej kontry, tym samym ulepszając go jeszcze bardziej i ostatecznie tworząc swój własny nieoficjalny Dempsey Roll 2.0, z którego po raz pierwszy w warunkach bojowych skorzystał w swoim, podszytym całą masą silnych emocji pojedynku z szalenie brutalnym Sawamurą Ryuheiem, który jak wiadomo ze względu na wcześniejsze mocno niesportowe zachowania Smoka Nagoi miał dla głównego bohatera ogromną wartość także poza ramami ringu, a my jako widzowie mogliśmy go obserwować na przestrzeni odcinków od 11 do 13 serii anime Hajime No Ippo Rising. I to by było już niestety na tyle, moi drodzy widzowie. Jak zawsze mam w sobie ogromną nadzieję, że to, co właśnie mieliście okazję zobaczyć, sprawiło wam chociaż trochę radości. Jeśli czujecie w sobie potrzebę zostawienia tutaj czegoś po sobie, to gorąco zachęcam was do zostawienia tutaj jakiegoś taktycznego lajka, komentarza bądź subika, żeby być na bieżąco, bo jak widzicie, ostatnio znowu dzieje się tutaj całkiem sporo rzeczy. Już niedługo usłyszymy się w kolejnych ciekawych produkcjach na tym kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam, życzę wam miłego wieczoru i cześć!